Mesjasz zwykle kojarzy nam się w takim pierwszym odruchu od razu z Jezusem, Mesjaszem właśnie, Jezusem z Nazaretu, tym, który był oczekiwany, zapowiadany, na którego czekano z wielkim utęsknieniem, ponieważ miał dokonać wielkiej rzeczy. Skąd jednak to oczekiwanie? Dlaczego akurat na niego tak bardzo czekano? Dlaczego on był aż tak ważną postacią? Ta historia zaczyna się dużo, dużo wcześniej. Zaczyna się od oliwy z oliwek, a w zasadzie od pewnego obrzędu z nią związanego. Mesjaszem bowiem nazywano ludzi, którzy zostali namaszczeni, czyli dosłownie polani tym olejem w taki sposób, że spływał on na głowę, twarz, brodę, szaty, a na całą postać namaszczonego. Namaszczano w ten sposób osoby wyjątkowe. Przede wszystkim królów starożytnego Izraela i kapłanów. W pewnym sensie też namaszczonymi nazywało się i przede wszystkim jako namaszczonych traktowało się niektórych proroków. Niemniej sam obrzęd namaszczenia związany z polaniem olejem, olejem oliwą z oliwek, dotyczył przede wszystkim królów i kapłanów. Jaki miało to sens? No, człowiek, który został w ten sposób namaszczony, był to obrzęd religijny, więc zostawał wprowadzony na urząd odpowiednio króla albo proroka. Człowiek namaszczony symbolicznie zostawał umocniony, czy wręcz można by powiedzieć otulony, oblany Bożą mocą. Taki też był sens tego obrzędu. To namaszczenie symbolizowało moc płynącą od Boga i jednocześnie uświęcało, w pewien sposób może nie tyle uświęcało, co poświęcało tego człowieka do tej konkretnej misji, czyli do misji bycia królem, a król przecież w starożytnym Izraelu był niemalże przedstawicielem Boga, czy wprost przedstawicielem Boga, który boską władzę miał reprezentować i wykonywać wobec ludu, albo wprowadzenie na urząd kapłana, który był pośrednikiem między ludem a Bogiem, który miał błogosławić, który miał nauczać prawa, który miał wreszcie składać ofiary w imieniu ludu. I tę całą historię kształtowania się Mesjasza, to znaczy idei Mesjasza, związanego z nim oczekiwania, zwanego później mesjanizmem, narastania tego oczekiwania aż do momentu kulminacyjnego właśnie przed narodzeniem Jezusa z Nazaretu, przez tę całą historię przejdziemy.
Chciałbym, żeby każdy odcinek naszej serii poprowadził Cię do modlitwy, do Twojego indywidualnego, prywatnego spotkania z Bogiem. Dlatego zawsze będę dawał proste zadanie domowe. Chciałbym poprosić Cię o przynajmniej pięć minut ciszy bycia sam na sam z Bogiem, z tematem albo słowem, które w tym zadaniu zawrę. Dzisiaj mówiłem o namaszczeniu, o Mesjaszu, który jest kimś namaszczonym i ten obrzęd namaszczenia oznacza moc, konkretną moc Boga, która rozlewa się na tym człowieku, który został namaszczony. Chciałbym, żebyś dziś porozmawiał z Bogiem o tym, co dzisiaj u progu tego Adwentu wydaje się być dla ciebie w twoim życiu, w twojej konkretnej sytuacji, w twoim sercu teraz największą słabością, może nie tyle słabością, co takim miejscem twojego życia, które wymagałoby namaszczenia, czyli umocnienia Boga. Opowiedz Bogu o czymś, gdzie chciałbyś doświadczyć Jego mocy najbardziej.